Dzień dobry Państwu. Nazywam się Rafał Chudy. Jestem menadżerem w firmie LR. Chciałbym zapoznać Państwa z możliwością współpracy z tą firmą. Jeżeli wyrażają Państwo zgodę na przesłanie szerszych informacji na ten temat, proszę kliknąć poniżej tej wiadomości tak. Wtedy prześlemy takie informacje. Jeżeli nie chcą Państwo otrzymywać takiej informacji, wystarczy kliknąć przycisk nie. Pozdrawiam i zachęcam do kontaktu.